Niedziela, 2 luty. Cóż mogą robić paramorsy? Ano bawić się. Przyjechał Jaśko. Godzina jest 8:30 rano. Podregulował paseczek, podregulował obrociki. Ładnie Simko pracuje. Monitorujemy temperaturkę głowiczek, a to moja dymiareczka. Zarówno Jaśka, jak i moja już z nowym typem płóz, z nowego materiału. A jakiego? No pokażemy. No zaraz pokażemy test nowego, test, ja to nazwałem test rury <laughs> nowego materiału na płozy. Tylko muszę ustawić aparat. Tu widzimy trzepek, ten kawałek wkładamy i ciągniemy. I jak widać nie pęka, to jest zmrożone. Wejdziemy teraz w drugą stronę. Jest bardzo elastyczne. Nie chcę pęknąć. Także spokojnie. Z tego narta może być robiona. Na pewno to nie pęknie. Zmrożone przez całą noc było. Jeszcze raz wygniemy, żeby nie było, że... Jeszcze raz, żeby ktoś nie mówił, że... Teraz test. Trochę sprężnuję. I odegniemy w drugą stronę. Jak widać, nie chce pęknąć. Cały czas jest śluziutka tutaj powierzchnia, że zero pęknięć. Także z tego materiału zrobiliśmy 4 komplety płóz. Będziemy je testować. O. Widzę, że nic się niepokojącego z tymi płozami nie będzie działo. Nie tak jak tam zwykły plastik, który pęka. Także wszystko jest tacy.
Janek pod boczne płozy założył takie prowadzenia, widać śrubki. Ja jeszcze ich nie mam, ale to po wczorajszej jeździe stwierdzam, że niestety jest niezbędne do utrzymania no, bezpiecznego kierunku na wprost. No, przednia płoza została jeszcze po staremu, ale w najbliższym czasie będzie wymieniona. No niestety kosza Jaśko zapomniał i musimy zachować wszelkie środki ostrożności. Włącznie z przywiązaniem manetki, no nie wiem, czy to będzie widać, gumą, żeby nie pociągnęło nam śmigło. No, pan Janek teraz trochę pojeździć chce. No, pan Janek pyrka.
Bardzo dobrze się prowadzi. Teraz Janusz, która
<laughs> Widziałeś, jak tutaj, kurczę, taki ślizg był? No i polatałem sobie. Pobawiliśmy się w powietrzu. Było super.